Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale EQSTrian Vlog. Dzisiaj zapraszam Was na filmik dotyczący nowości w sklepie Eqsta. Jeśli chodzi o sprzęt wykorzystywany przy realizacji pasji, to koniarze traktują go w stu procentach poważnie i wyjątkowo. Cały czas wychodzą nowe kolekcje, kolory i wzory, dzięki czemu możemy ubrać siebie oraz konia na trening, czy gdzie tylko chcemy, dokładnie tak, jak byśmy chcieli. Dzięki temu możemy przywdziać się w coś całkowicie dopasowanego do naszej pary. A co jeśli można w łatwy sposób stworzyć ekwipunek tak indywidualny, że nie ma go nikt inny? Do oferty sklepu Eqst weszła właśnie możliwość wykonania indywidualnego, spersonalizowanego haftu na produktach ze sklepu. Jeśli chcecie się dowiedzieć trochę więcej o tym, jak to wygląda i jak zrealizować takie zamówienie, to opowiem o tym właśnie w dzisiejszym filmie. Wchodząc na stronę sklepu, należy najpierw wejść w zakładkę personalizacja. Haft możecie wykonać w trzech różnych czcionkach z wykorzystaniem małych i wielkich liter. Jednak pamiętajcie, że czcionka numer trzy nie ma małych liter, więc musicie mieć to na uwadze przy tworzeniu napisu. W tym momencie marka Eqst daje możliwość wyszycia napisu na czapraku, t-shircie oraz bluzie. To sprawi, że będą one całkowicie wyjątkowe. Do wyboru udostępnione są cztery kolory nici: złoty, srebrny, biały oraz czarny. Daje to możliwość różnorodnego i idealnego dopasowania do siebie koloru, na przykład czapraka i właśnie nici. Ważne jest to, że maksymalnie można wyhaftować dwadzieścia znaków, ale myślę, że dla większości będzie to wystarczająco. Jak w takim razie wykonać zamówienie z personalizacją? Oczywiście nie ma w tym nic trudnego. Najpierw należy dodać do koszyka produkt, na którym chcecie wykonać ten personalizowany haft, czyli bluzę, koszulkę albo czaprak, oraz oczywiście usługę personalizacji. Teraz wisi ona na sklepie w promocyjnej cenie dziewiętnaście złotych, a po zakończeniu promocji będziecie mogli ją zakupić za trzydzieści dziewięć złotych. Kolejnym krokiem jest określenie w uwagach do zamówienia parametrów naszego wymarzonego haftu. Musicie wpisać w polu uwag tekst, który chcecie wyhaftować, zaznaczając konkretnie duże i małe litery. Musicie również wybrać rodzaj czcionki, a także kolor nici. Konieczne jest również wskazanie lokalizacji waszego wyszycia. Ważne jest to, że aby zrealizować zamówienie z haftem, czyli z personalizacją, musi być zamówienie opłacone z góry, czyli nie ma możliwości wysyłki za pobraniem. I z instrukcji to by chyba było na tyle. Pamiętajcie, że jeżeli jesteście zdecydowani na skorzystanie z personalizacji na sklepie Eqsta, to nie zapomnijcie o używaniu kodów waszych ulubionych influencerek w polu kodów rabatowych. Dzięki temu uzyskacie dziesięć procent rabatu na produkt, na którym chcecie coś wyhaftować, a po zakończeniu promocji również na sam haft. Koniecznie dajcie znać, co sądzicie o tej nowej usłudze w sklepie Eqsta. Dajcie znać, czy skorzystacie, czy Wam się to podoba. Ja osobiście już zamówiłam swój personalizowany produkt. No i co, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Oczywiście zapraszam Was na Facebooka, Instagrama oraz grupkę Eqsta i się z Wami żegnam. Do zobaczenia i cześć!